Powodów, dla których Amerykanie, a w zasadzie musiałem raczej powiedzieć powodów, dla których Donald Trump chce przejąć, kupić, najechać, jakkolwiek zwał, po prostu chce mieć Grenlandię, jest przynajmniej kilka, czy może być kilka. Tylko jeden z nich jest naukowo-technologiczny, no, mo, no może dwa. I dzisiaj o nich właśnie chcę powiedzieć.
Białko All Nutrition Egg Isolate Protein. Zamów do godziny siedemnastej, odbierz jutro z kodem zero dziesięć procent rabatu w sklepie S F D.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i E T F-y bez prowizji w X T B.
Zakupione przez Narodowy Bank Polski złoto wzmacnia wiarygodność ekonomiczną i finansową kraju.
Sprawdź nowe C L A i G L C z technologią E Q w Mercedes-Benz Autoforum. Zapraszamy!
Nie rozstrzygam, czy akurat te dwa, o których chcę powiedzieć, dwa powiązane z sobą, są rzeczywiście prawdziwymi powodami. Pewnie swoje do tej sprawy dokładają, ale nie wydaje mi się, i tu mówię raczej mądrością innych, by one były kluczowe. Pierwszy to otwieranie się północnych dróg morskich z powodu zmian klimatu. A drugi powód to coraz większa dostępność bogactw naturalnych samej wyspy i jej morskiego otoczenia. Te bogactwa są coraz bardziej dostępne z powodu zmian klimatu, z powodu podnoszenia się średniej temperatury atmosfery. Ten proces na dalekiej północy zachodzi znacznie, znacznie szybciej niż na niższych szerokościach geograficznych. To zjawisko nazywa się Arctic Amplification, czyli inaczej wzmocnienie arktyczne. Arktyka, której Grenlandia jest częścią, ociepla się średnio cztery razy szybciej niż średnia globalna. Temperatura przy gruncie na wybrzeżu wyspy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat w zimie podniosła się o siedem stopni Celsjusza. Dla całej wyspy uśredniając to około trzech do czterech stopni Celsjusza, z czego ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat to okres bezprecedensowego ocieplania się w skali tysiąca lat. To właśnie dlatego topnienie lądolodu przyspiesza tak dramatycznie. Jak dramatycznie? Powierzchnia arktycznego lodu morskiego we wrześniu, to jest takie minimum roczne, zmniejsza się średnio o dwanaście procent na dekadę. Najstarszy, najgrubszy lód wieloletni, taki powyżej czterech lat, zmniejszył się o ponad dziewięćdziesiąt pięć procent od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Bardzo szybko rozmraża się także do niedawna zamarznięty okrągły rok grunt. Samo w sobie to generuje masę wyzwań, bo wraz z tym rozmrażającym się gruntem do atmosfery uwalnia się bardzo dużo, bardzo duże ilości dwutlenku węgla i metanu. Co by się stało, gdyby stopniał cały lód Grenlandii? Wtedy poziom we wszystkich połączonych morzach i oceanach na całym świecie podniósłby się około siedem i pół metra.
Oczywiście taki scenariusz nawet przy dzisiejszym tempie podnoszenia się temperatury trwałby setki lat, ale już dzisiaj bardzo wyraźnie widać, że sytuacja na wyspie i wokół wyspy, czy nawet szerzej na całej Arktyce bardzo się zmienia. Widziałem to na własne oczy pół roku temu na Arktyce, spędziłem kilka tygodni. Temat jest skomplikowany, bo oprócz temperatury dużą rolę odgrywają wiatry niosące pył z obszarów przemysłowych czy pustynnych. Pył opadający na lód pochłania więcej promieni słonecznych, przyspieszając topnienie. I zamykając ten wątek zmian klimatu, chcę tylko wyjaśnić pewien często powtarzany mit. Nazwa Greenland, zielona ziemia, ma sugerować, że wyspa kiedyś była zielona i cieplejsza, a to miałoby dowodzić, że obecne zmiany to nic nadzwyczajnego. Otóż Grenlandia nigdy w dziejach rozwiniętej ludzkości nie była zieloną wyspą. Pokrywa lodowa istnieje tam od milionów lat, co potwierdzają analizy izotopowe. Mierząc stężenia izotopów, można określić, że y, najwyższe skały wyspy są zasłonięte lodem od ponad miliona lat. No i tu dochodzimy do tematu, który często pojawia się nawet w komunikatach polityków, y, czyli bardzo bogatych zasobów y, i bardzo dużych bogactw wyspy i jej okolic. Grenlandia to efekt miliardów lat kolizji mikrokontynentów, fałdowania skał i tworzenia się gór, co daje zapierający dech w piersiach krajobraz. Ale to nie te krajobrazy przyciągają uwagę administracji Donalda Trumpa, czy Chińczyków, czy Rosjan, Kanadyjczyków, czy Europejczyków. Grenlandia i szerzej tereny północy kuszą zasobami naturalnymi, które do niedawna były nieosiągalne, ale wraz z cofającymi się lodowcami stają się dostępne. Grenlandia posiada wyjątkowo duże zasoby na przykład metali ziem rzadkich oraz innych pierwiastków krytycznych, przede wszystkim dzięki specyficznym procesom geologicznym, które zachodziły w prowincji na przykład Gardar w południowej części wyspy około jeden przecinek trzy do jeden przecinek jeden miliarda lat temu. Ta prowincja powstała przez rozciąganie i pękanie skorupy kontynentalnej. W te pęknięcia wlewała się wielokrotnie gorąca magma, która pochodziła z głębokich warstw ziemi. Magma, która wcześniej została wzbogacona w rzadkie pierwiastki, takie jak metale ziem rzadkich, niob, tantal, cyrkon czy yy, uran. Gdy uran nie jest metalem ziem rzadkich, ale wymieniam to, co tam jest. Gdy magma powoli stygła, w wielkich komorach pod ziemią powstały specjalne warunki. Pierwiastki rzadkie nie chciały się rozproszyć i zamiast tego skupiały się w końcowej fazie krystalizacji, tworzyły własne rzadkie minerały. Dzięki temu w skałach powstały warstwy z bardzo wysokimi stężeniami tych pierwiastków ziem rzadkich, często kilka procent tlenków tych metali, co jest naprawdę rzadkie na całym świecie. Do tego Grenlandia ma ponad cztery miliardy lat historii geologicznej. Wiele razy dochodziło tam do zderzeń kontynentów, tworzenia gór i innych procesów, które dodatkowo pomagały gromadzić te pierwiastki właśnie w tym jednym miejscu. Tam na przykład są takie rejony, w których znajduje się kilka tysięcy razy więcej metali ziem rzadkich niż w całej Polsce. Te ilości pozwalają na ich eksploatację bez złożonych zakładów, bez bardzo skomplikowanych procesów separacji. Tamtejsze skały zawierają też miedź, german, lit, metale z grupy platynowców i złoto. Grenlandia posiada ósmą co do wielkości rezerwę metali ziem rzadkich na świecie, w tym neodym, dysproz, terb, kluczowe dla magnesów w turbinach wiatrowych i silnikach elektrycznych. Według amerykańskiej służby geologicznej, według raportu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku rezerwy tlenków metali ziem rzadkich wynoszą około półtora miliona ton, co czyni je strategicznym źródłem dla zielonych technologii. Choć technologie ich wydobycia zielone z całą pewnością nie są. Oprócz metali ziem rzadkich wyspa jest bogata w żelazo, wolfram, pallad, wanad, cynk, uran, ołów, nikiel, kobalt. Te ostatnie są niezbędne do produkcji na przykład baterii litowo-jonowych i elektroniki. Inne minerały to mm, diamenty, to tytan, to molibden, to złoto, y, które występują w bogatych depozytach, zwłaszcza w południowej prowincji Gardar. Te zasoby są kluczowe dla globalnej transformacji energetycznej, ponieważ pierwiastki ziem rzadkich, metale ziem rzadkich są niezbędne w produkcji paneli słonecznych, wiatraków, pojazdów elektrycznych, a ich wydobycie w Grenlandii mogłoby zmniejszyć zależność świata od dominujących dostawców, takich jak na przykład Chiny. No i właśnie Chiny trzymają rękę na około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent światowych zasobów metali ziem rzadkich, ale jeżeli doliczyć proces ich przetwarzania, niektóre z tych metali są w rękach Chińczyków w niemal stu procentach. Grenlandia posiada co najmniej dwadzieścia pięć z trzydziestu czterech surowców uznawanych za krytyczne przez Unię Europejską, co podkreśla jej strategiczne znaczenie w kontekście bezpieczeństwa takich dostaw. Dokładnie tak samo patrzą na to Amerykanie. Na Grenlandii są też złoża ropy naftowej i gazu ziemnego. Ropa z obszarów zachodnich praktycznie nie zawiera siarki, co ułatwia jej przetwarzanie, a szacunki wskazują na ogromne rezerwy offshore'owe, na przykład w północno-wschodniej Grenlandii ma być około trzydziestu jeden miliardów baryłek ropy. To są porównywalne z ilości z rezerwami w Zatoce Meksykańskiej. Przy czym ropa z Zatoki Meksykańskiej jest bardzo zasiarczona, a to technologicznie utrudnia jej przerabianie i podnosi koszty. Na powierzchni zasoby nie są duże, ale w obszarach przybrzeżnych i morzach terytorialnych sytuacja jest odmienna, a zmiany klimatu, jak powiedziałem, czynią je dostępnymi. Naukowcy szacują, że Grenlandia ma ogromne, nieodkryte jeszcze rezerwy ropy i gazu sięgające setek miliardów baryłek ekwiwalentu ropy, głównie w basenach em, offshore na wschodzie i na zachodzie wyspy. Przy czym warto wspomnieć, że Amerykanie ropy swojej z pokładów łupkowych mają pod dostatkiem. Tu może bardziej chodzić nie o to, by ropę z okolic, czy z Grenlandii, tej kontynentalnej, czy tej lądowej mieć, tylko by nie miała tej ropy Rosja albo Chiny. Dodatkowo w wodach wokół Grenlandii istnieją perspektywy na minerały głębinowe, takie jak chociażby polimetaliczne konkrecje na dnie oceanicznym zawierające mangan, nikiel, kobalt, choć ich eksploatacja jest jeszcze w fazie badań i budzi obawy ekologiczne. No ale w sumie ostatecznie może się okazać, że jeżeli eksploatacja będzie opłacalna, to pewnie na ekologię przymkniemy oko. Tak czy inaczej, te offshore'owe zasoby mogłyby uczynić Grenlandię kluczowym graczem na rynku energii, pod warunkiem, że ktoś zainwestuje tam duże pieniądze i ten ktoś będzie miał zaawansowaną technologię wiercenia w takich warunkach. Im bardziej otwarte stają się północne szlaki morskie, tym bardziej dostępne i strategiczne stają się zasoby, które wokół tych szlaków czy na tych szlakach się znajdują. Jak mówię, zasoby nie są jedynym argumentem, by się tam pakować, ale z całą pewnością są na liście korzyści z przejęcia, kupienia czy po prostu najechania Grenlandii.
Zakupione przez Narodowy Bank Polski złoto wzmacnia wiarygodność ekonomiczną i finansową kraju.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.